Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku z Backpack Battles. Ja jestem Zack i zaczynamy naszą rozgrywkę. Backpack Battles, to się nagrywa, tak to się nagrywa, bardzo dobrze, bardzo dobrze. E, banan? Zmieszczę tu banana i... Tak, no i super. No i to jest całkiem zacny start, bym powiedział. Może się trafi tarcza na promocji, jakby się trafiła, to by było super, dlatego jej na razie nie blokuję. A, ciężkie życie, widzowie, wam powiem. Proszę, wygraj to, no weź, no dawaj, tak jest. Łatwiutko, łatwiutko. Mm. A może... A pójdziemy pod pandemonium, widzowie. Bo to dawno nie szedłem. No. Tutaj mamy tu już kolejną. A, to bym mógł sprzedać ten i kupić świnię. Ale nie, zrobimy to w następnej turze. Już teraz zróbmy łopatę. Pandemonium się skoro Corrupted Crystala robiło, nie? Dobrze pamiętam. O, jak mi wybombił, ale na szczęście. Ja go grałem taktycznie. No, widzowie, czasem trzeba, czasem trzeba taktycznie to rozgrywać. Mm. No, bym powiedział, że to dość szybkie pandemonium <laughs> będzie. Ja cię kręcę, no to znaczy, no i tak go teraz jeszcze nie kupię, ale jest, widzowie, jeszcze szansa. Eee, znaczy co? Co ja powiedziałem? Znaczy, że, no, że jest szansa, ale co, no co? Nie wiem, ja już nie myślę, widzowie, ale no powiem wam tak. Niektóre rzeczy w życiu się układają, a niektóre się psują. I jestem tak, że niektóre rzeczy się super układają, a niektóre rzeczy się super psują. I szczerze nie mam już pojęcia, co mam o tym wszystkim myśleć i jak mam się z tym wszystkim czuć, więc... Eee, nie wiem. Boże, daj mi siłę na wszystko, bo ja tu, nie wiem, się depresji dostanę czy coś, nie wiem. No naprawdę, jakby niektóre te rzeczy to się tak zaczynają zaczynają źle działać, że nie wiem. Świnia stamina, super, dobra. Lecimy. No nie robię z tego pandemonium, no trochę no bez przesady, nie? Pobądźmy trochę z tą łopatą. Ja wiem, że to powinno być na tarczy, ale no lepszy ryc niż nic. To jest trzydzieści procent więcej damage'a, czyli trzydzieści procent z czterech to będzie e, jeden, dwa damage'a, tak jest. Kolejna patelnia. To akurat jest nam niepotrzebne w ogóle.
Mhm. Hmm. Hmm. Dobra, wiecie co? Zróbmy. Hmm. Dobra, zróbmy jeszcze pandemonium. Ajej, no w sumie ono nie zużywa dużo staminy, więc będzie mogła zostać łopata jeszcze. Ta runda będzie taka na przegranie, że tak powiem. Zresztą ten banan może coś tam trochę wykaruje. Nie? trzy i cztery. dwa i trzy, no trochę jest. Szczerze spodziewałem się, że to więcej będzie biło. jeden i osiem. Znaczy, no dużo bije, ale nie na sekundę. Oj, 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 bo tu się robi niebezpiecznie i przegrałem. Gubercik, no i super. Pandemonium. I jaki to masz zużycie staminy? zero trzy, no właśnie, no to mamy zużycie staminy. O właśnie, bo pandemonium buffa dostało. Panie! Superancko. To blokuje. I tak, musimy teraz to poustawiać, widzowie. Pandemonium idzie tutaj. Mm. Okej, tylko teraz tak. To musi pójść tak, a to musi pójść tak. To, to idzie tutaj. I wchodzi świnia. Hmm. No to się nie przyspiesza, ale dobra. Jedną turę tak przeżyjemy. O. I tak będę całkiem sporo tej truty nakładał, tak myślę. No, sześć truty już ma, gościu. No to dam jeszcze jeden wyżej. Co on już zużył? A, on miał opłatę na leczenie. No, siedemnaście truty, no to ty już padasz, no właśnie. Jeszcze to coś tam bije, pięć damage na sekundę.
Hmm, czekajcie, no ty bijesz teoretycznie więcej, no więc na tobie to damy, ale to bardziej by mogło być na jakimś pancerzu, jak na właśnie Cup of Resilience i chyba go kupię. Problem jest taki, że ja teraz nie wezmę i nie zrobię w sumie nic innego. Ha. A to bym mógł... Nie mógłbym tak zrobić, no. No nie, nie mógłbym tak zrobić. Jeju, ile ty masz tych potek? Jeszcze, no dużo to leczy i dało mu ten regen. sześć regena, skąd ty masz jeszcze dwa regena? A bo to się aktywowało z tego, dobra, czaję. Mm. Hmm. Szczerze? Eee, nie mam pojęcia. Chyba wąż. Zresztą on nie jest jakiś dobry na to, ale... Czy coś lepszego mamy do wyboru? No właśnie chyba niezbyt. Na przykład, mogę to dać jeszcze w tą stronę? No nie mogę i to jest problem. To jest dobre. To co, no mogę go dać tak, to na razie mogę wywalić. Ale problem jest kolejny, bo nie dam świni. No, to jest duży problem. Dobra, Goobert chyba idzie w takim razie out. I staram się sloty dostać. No jest super. Pyk. Ps, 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 ps. I to jest prawy, dokładnie. To blokuję. Jak się nie łączy w nic, absolutnie. Jest git chyba. Póki co. To mogłem inaczej wstać, to miał więcej H P. Chociaż nie, wyszłoby na to samo. No. Dwie sekundy nakłada. Oj, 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 oj. Ale że aż tak? Hmm. Lekka kraksa, widzowie. Lekka taka.
Leczonko. Mhm. Czekajcie, co ja chciałem zobaczyć? Nie wiem. A. Ciebie chciałem ustawić. Aha, no to to jest pewien problem. Jeden debuff to nie jest tak dużo. Stoisz tam. Eee, poty. Nie, wiecie co, nie chcę iść na potki, bo potki są nudne. W sensie na trutę, wiecie o co chodzi. To nie jest to. To jest bardziej śmieszne. Bo ja tą trutę nakładam, wiecie, tak. No nie tak szybko, tak stopniowo. I do tego zrobić jeszcze jakieś... No kurde, ciężkie sprawy. No patrzcie, dużo mu tej truty nałożyłem, kurde no. Okej. To będzie głupie. To będzie bardzo głupie, ale... Łopata zostaje. Sprzedajemy dosłownie wszystko. Mnie tu nic nie obchodzi. Ja chcę, widzowie, dostać... No wiecie, co ja chcę dostać, no. Z tęczowego Gooberta. Zmieniamy build o trzysta sześćdziesiąt stopni, że tak powiem. Ja tego nie wygram. Jak to wygram, widzowie, to nie wiem. X D. Oj, oj, oj. Tu Start of battle jest, kurde. Gdzie mogłem to lepiej jeszcze ustawić, widzicie, no. Lipa. Nie wierzę! Nie wierzę! Nie wi- O! Oj, przepraszam, widzowie, się wydarłem trochę. <laughs> Nie, no nie wierzę, co to ma być? O Boże. Tyle razy próbowałem. Za pierwszym teraz. No po prostu nie wierzę, no. No co mogę powiedzieć, no X D, widzowie, no naprawdę. Ja cię kręcę, no nie wierzę. Głupi ma... A nie wiem. No co to ma być? Syf jakich mało, naprawdę. No ta broń jest lepsza, nie?
Ale dajmy to na razie tak. <laughs> No nie wierzę. O Boże. Ale mi nakłada tych blindów, co? Jedną turę poświęcili. No dobra, dwie, bo tutaj też nie wyszło. Ale mamy tęczowego Gooberta, widzowie. Out of gold. No kurde, no jestem out of gold, fakt. Kupuję to, bo sloty zawsze się kupuje. Aha. Ser. Ser to ja bym zrobił jakoś tak, żeby to było... Ale to będzie trudne do zrobienia. A to bym musiał dać... Ej, czy nie chcę mi się teraz tak myśleć. To ciężko. Mm, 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 mm. No dobra. To raczej za dobrze nie wyjdzie, ale... Będzie śmiesznie. Nie no. Nadal w to nie wierzę. Za pierwszym razem. Czajcie to. A, to jedno już tutaj. Nieważne. Chociaż to mogę dać tutaj. Ja to zrobię tak, dobra. O Boże, ale to się... No, no, przegram to. osiemnaście empowera. Było blisko, dobra. Teraz już full focus i full wszystko. Eee... Dobra, moment. To musi iść tutaj. Wąż nadal jest wężem. Tak. Długo nad tym myślałem. Wiem, że jestem mega mądry, widzowie, nie musicie mi tego mówić. Zaskoczyłem was po prostu swoją inteligencją, ja to rozumiem. Hmm. Dobra, wiecie co? Bo to trzeba wygrać. To trzeba wygrać. Dobra, czyli to pójdzie tak, to pójdzie tak. Tak? Okej. To pójdzie ser w takim wypadku. Chociaż trąbkę bym sobie gdzieś dał. O, tu muszę sobie dać trąbkę.
Eee, Lump of Coal też bym wywalił w sumie. I know what I'm doing, man. Oj, dobra, w sumie wyszło podobnie. Dobra, nieważne. Mm, przegramy to chyba. Kurde, wreszcie mam tęczowego Gooberta i się... Chociaż... A może się wystakujemy? Udało się. Bardzo dobrze. O! Drugi Goobert może? Hmm? Bo kto jak nie my, widzowie? Kto jak nie my? Dobra, to robimy tak. Robimy tak. To idzie tutaj. Ten ser idzie tu. To wraca tutaj na swoje miejsce. Mm, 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 mm. A... Nie, no to nie będzie takie dobre. Ripsaw Blade, no niestety też idziesz out. Mm, no ty też. Kurde, no nie za dobrze to wyszło. Chociaż... A dobra, też wychodzi na to samo. Chociaż nie, to powinno być wtedy. No teraz to powinno być tutaj, kurde. Dobra, stylujesz ile? Dwa buchy. Odpaliło się, bardzo dobrze. Dajesz mu się siedemnaście powera. Ile ty masz blinda? A właśnie, bo to przecież nakłada blinda i ten go nie ściąga. On nie jest czasowy. A to też może być śmieszne. To jest w ogóle unique? Nie. Czy ja mam jakiegoś unika? No to jest unique, ale... Ile? Ile? Joker. Each player before resist one critical hit. Each of before your weapon use less stamina. Kurde, ale no. A ja mam! Sloty. Dziękuję. Kurde, sześć randomowych buffów.
Podoba mi się już ten odcinek. Jest śmiesznie i no naprawdę, no jest śmiesznie, no to, to, to mogę powiedzieć, no. Ale jest, jest git, mi się podoba, ja się świetnie bawię. O nie, bo to się w sumie musi... A tutaj to, przyspieszymy, no. Hit mi jest teraz najbardziej potrzebny i... No, dało trochę tego hita. To mi szczęścia nie daje, ale... Jezu, ile ma wampiryzmu. No oczywiście, że survival mode, ale... Kurde, szkoda, że... Przegrałem więcej tych tur, ale no... Oczywiście Vampiric Armor. To coś mi daje w ogóle... Ten dodatkowe? No niezbyt, ale... Ty co dajesz? For block or trigger. Archewa jest niestety out. Okej. No to musi być tutaj. Tego węża będę mógł w sumie jakoś przestawić, ale to może nie teraz jeszcze. Okej. Jest więcej slotów. Hmm. Charizard bez sensu. To, we, to wezmę. Czy to jest dobre? Nie mam żadnego pojęcia. Świnię bym mógł wywalić, wtedy bym to dał tu. Dobra. <clears throat> Panie tęczowy Gubercie, proszę mi tu zapewnić zwycięstwo. O, spada tutaj, a chociaż on sobie generuje to szczęście. Ale nie ma szans. <laughs> O, nie no. Kocham prezent, Boże. Wreszcie się udał tęczowy Gubert. Jestem tak zadowolony z tego. No, o, nie mam golda. To w sumie, no, logiczne, logiczne, fakt. Eee, czy, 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 czy. Zróbmy tak. Nie mam golda. Dobra, to też sprzedam, ale to się akurat przyda tylko.
Oho. To, to, to waliłem teraz. Boże, chwila, moment, dajcie mi przeżyć. sześćdziesiąt osiem golda sam ten Goobert jest wart. Okej. Okej, I got it, I got it. I got it, man. Don't worry, be happy. Um... Czekajcie, dwa i trzy, no to chyba nadal jest najlepsza opcja. Dobra. Lecimy tak. O, to jak potem to przyspieszy i to przyspieszy, to będzie naprawdę nieźle. Już się odpaliło. <laughs> Boże. Cudownie, cudownie. To jest ostatnia runda, czyli już to wywalam. No to też wywalam, bo to mi nic nie da. No mogę sobie to dać i co? I uniknę to to się szybciej odpala. Ale wydaje mi się, że lepszą opcją... Ty mi dajesz po prostu pięć randomowych buffów. No ale to jest średnie. Potrzebuję rzeczy, które się same z siebie odpalają. Nie do końca to chciałem w sumie kupić, tak teraz sobie myślę. Bo no to jest pewien problem. Co pięć i pół sekundy. No tak niezbyt. Wolałbym coś innego. To mogę kupić, bo czemu by nie? Coś, co się odpala. To sprzedaję, bo mi jest totalnie niepotrzebne. Kurde, no ale coś tak pojedynczy slot. Toad. Co cztery sekundy. No i to jest super. O Toda właśnie chodziło. Mm, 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 mm. Hm. Dobra, niszczymy tutaj, że tak powiem. Oj, ile ty masz tych tarcz? Przepraszam bardzo. Jest pierwszy, pierwszy Goobert, Boże. Best rank survival. Ja ci kręcę. Pierwszy tęczowy Goobert. I takim fartem to zdobyłem. dwanaście. O, tak jest, zaraz wchodzimy. Ale super odcinek wyszedł. I to na spontanie. No, zawsze tak wychodzi. Dzięki wam widzowie za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się i cześć.